Dzień dobry w nowym roku, dzień dobry w styczniu. Styczeń to mój ulubiony miesiąc, to jest miesiąc moich urodzin. Powinien być śnieg, ale pewnie leży gdzieś, tylko w jakiejś innej części świata. Mimo wszystko jest to zawsze miesiąc dobrej energii, nowego początku i nowych działań. Podzielę się z Wami tym, czym się teraz zajmuję. Zacznę od przypomnienia, bo pewnie wszyscy pamiętamy taki czarno-biały jeszcze film Kieślowskiego, który miał tytuł Gadające głowy. Parę ludzi różnego wieku, różnych zawodów, różnego pochodzenia społecznego odpowiadało na niby proste pytania. Kim jesteś? Czego chcesz? I czego pragniesz w życiu? I tam kamerzysta podchodził najpierw do przedszkolaków, potem do uczniów w szkole, do studentów, do robotników, do jakichś naukowców, nawet do ludzi już potem bardzo wiekowych. I oni odpowiadali na te pytania. Kim jesteś? Czego chcesz? I co jest dla ciebie najważniejsze? Na tym filmie na przykład mały chłopiec mówi, że on chciałby być samochodem syrenką. Jakaś dziewczynka mówi, że ona jest po prostu brzydką brunetką. Ktoś inny marzy o demokracji. Ktoś inny chciałby podróżować. To są lata chyba już 80. albo późne 70. No stąd te takie różne pragnienia dziwne dla nas w tych obecnych czasach. To są niby bardzo proste pytania. Kim jesteś? Czego chcesz? Co jest dla ciebie najważniejsze? Jakie są twoje talenty? Ale muszę się przyznać, że mi sporo czasu zajęła odpowiedź na te pytania. No jestem bardzo ciekawa, jakbyście wy na nie odpowiedzieli. No bo wiadomo, że jesteś kobietą, jesteś żoną, jesteś pracownikiem, jesteś opiekunem, masz jakiś zawód, jesteś ojcem, masz jakąś rolę społeczną. Ale kim ty naprawdę jesteś? I jaki ty naprawdę jesteś?
Co w tobie takiego jest, że jesteś niepowtarzalny i wyjątkowy? Co sprawia, że tylko ja jestem tą jedyną niepowtarzalną Magdą, Tomek jest niepowtarzalnym Tomkiem, a Franek jest innym Frankiem od innych. Tylko takim jedynym człowiekiem na świecie z takimi cechami, z takim charakterem, z takimi umiejętnościami, z takimi talentami. Co sprawia, że ktoś ma na przykład wrodzoną potrzebę, talent, zdolność, na przykład kręcenia filmów na YouTube'a i potrzebę dzielenia się, opowiadania o czymś, co odkrył. A kto inny ma zdolność zmontowania tego filmu, przeanalizowania, zauważenia na przykład, że 3 razy użyłam niepotrzebnie tego samego słowa. Ten, który wychwycił, że na przykład zbyt wiele razy użyłam danego słowa, z pewnością ma talent analityka. A ten, który będzie chciał poprawić moje kadry, najprawdopodobniej ma talent naprawianie i będzie dążył do ulepszania każdej sytuacji. To są takie cechy, które nosimy w sobie nieświadomie, używamy je na co dzień i najczęściej nawet nie zdajemy sobie sprawy, jak wiele dobrego możemy nimi osiągnąć. Niedawno w pracy miałam taką sytuację, że coś tam się stało na łączach internetowych, w każdym bądź razie dostaliśmy informację, że padły wszystkie serwery w Rosji, że nie można w ogóle zaawizować aut, które wyjeżdżają z naszych fabryk. No i tam do tego cała wielka historia. W każdym bądź razie koleżanka, która się tym zajmowała i była za to odpowiedzialna i która nie jest informatykiem, zadzwoniła za chwilę do mnie i powiedziała, że ona już to wszystko ogarnęła, że skoro nie działają serwery, to ona po prostu połączyła się z innej sieci WLAN, porobiła wszystko, co tam trzeba było potrzebne, poawizowała te auta. I ja sobie tak pomyślałam wtedy, o rany, ta dziewczyna musi mieć wspaniały talent strategiczny. Bo to właśnie strateg widzi odpowiedź, jeżeli rozwiązanie A nie działa, to zaraz widzi B, C i D. I tak dokładnie nazywa się jeden z talentów, strateg. A czy ty wiesz, co ty w sobie masz? Czy umiałbyś nazwać swoje talenty? Czy wiesz, że są talenty umysłowe i że są też talenty duchowe?
Talenty ma dosłownie każdy z nas. Każdy. Tylko w różnym natężeniu i w różnej kolejności. I właśnie to, w jaki sposób one są u nas rozłożone, wpływa na naszą wyjątkowość. Na to, że ktoś jest lepszym strategiem, a kto inny jest lepszym analitykiem. Czy ty wiesz o sobie takie rzeczy? Lubię myśleć, że gdyby dzisiaj przyszedł do mnie Krzysztof Kieślowski, no niestety nie żyje, ale wyobrażam to sobie, i zadał mi to swoje pytanie, kim jesteś? To odpowiedziałabym mu, że jestem optymistką, że jestem dobrym strategiem, że mam zdolność podnoszenia ludzi na duchu, że jestem gościnna, że jest we mnie dużo empatii, że wierzę w cuda, że jestem również posłańcem różnych wiadomości i że cenię bliskość. Tak. Mam nadzieję, że to dobrze wybrzmiało, że mój główny talent to jest optymizm. I wiecie co? Jeszcze jak nie umiałam kiedyś tego nazwać, jak nie wiedziałam, że posiadam taką cechę, że to jest we mnie dominujące, wiele razy ludzie mówili mi, że ja jestem naiwna, że noszę różowe okulary, że Magda, ty nie widzisz zagrożenia. A po prostu jak zbadałam swoje talenty, okazało się, że to jest mój wielki dar i że to jest moja wielka siła i że to jest moja dominująca cecha. Zachęcam Cię bardzo serdecznie do tego, aby poznać swoje talenty, aby poznać swoje talenty umysłowe, te, które bada Instytut Gallupa, ale i talenty duchowe, a najlepiej jedne i drugie. To daje niesamowite zrozumienie siebie. Umiesz nazwać to, co w tobie jest. Mówią o twoim potencjale. Są w ogóle, rewelacyjnie jest znać takie rzeczy i umieć potem się nimi posługiwać. Mnie ten temat na tyle zafascynował, że zaczęłam go zgłębiać i zgłębiać i zapragnęłam zostać takim trenerem talentów Gallupa i Formuły Geniuszu. I już w kwietniu odbędzie się moja certyfikacja i będę się mogła zawodowo zajmować badaniem talentów. Ja zawsze tak czułam i przypuszczałam i czułam właściwie, że coś we mnie jest, że mam jakieś zadanie, że mam jakiś potencjał, tylko za Chiny ludowe nie wiedziałam, co to jest. Nie umiałam tego nazwać, nie umiałam tego wydobyć i potrzebowałam na to kilkudziesięciu lat, żeby teraz do tego dotrzeć.
Dlatego skorzystaj z mojej drogi i z mojego doświadczenia. Nie szukaj tak długo, tylko po prostu zbadaj swoje talenty. I pamiętaj, talenty to nie jest tylko to, że ktoś ładnie rysuje, ładnie śpiewa, szybko biega. To są tak zwane talenty jawne, ale oprócz tego są talenty ukryte. I każdy, każdy, każdy je ma. Dorosły, dziecko, młodzież. Talenty to są po prostu połączenia neuronów w mózgu. A każdy z nas ma mózg. Może zdarzyć się tak, że jak poznasz swoje talenty, zaczniesz jakiś dawno odkładany projekt. Albo po prostu zrozumiesz siebie jeszcze lepiej. Polubisz siebie, ponieważ zrozumiesz, co w sobie masz i dlaczego działasz tak, jak działasz. No, a jak to zrobić technicznie? Jak obecnie możesz się ze mną skontaktować na Messengerze albo tutaj w kontaktach pod filmem. Ja będę na bieżąco zamieszczać kolejne materiały dotyczące talentów. Niedługo się pojawi też strona internetowa, gdzie będzie można uzyskać więcej takich konkretnych wiadomości na temat właśnie technicznego wykonania tego testu, a potem omówienia ich. Tak. A jak ktoś zapyta Ciebie, kim jesteś, nie odpowiadaj już jak ludzie z filmu Gadające Głowy, że jesteś samochodem syrenką, albo że jesteś księgowym, że jesteś spawaczem, że jesteś robotnikiem. Odpowiadaj swoimi talentami. Dziękuję za oglądanie, dobrego wieczoru i do następnego materiału. Cześć!